Good morning, Minnesota. 8 rano dzisiaj trochę sobie tutaj posiedziałem. Petro Truck Stop. Iowa 80 jest jeden, a ten tutaj Petro jest drugi taki truck stop, gdzie uwielbiam zajeżdżać. Albert Lea, miejscowość Minnesota. Albert Lea na Highway 35, Highway 35. Tutaj jest Petro Truck Stop. Można sobie tutaj pooglądać, tak jak na Iowa 80, wiele fajnych klasyków, ciężarówek klasycznych. Można tutaj, to jest chyba jedyny truck stop, gdzie można najwięcej oldtimers spotkać jeszcze, bo wiadomo, że oldtimers już w Stanach wymierają, znikają, coraz to mniej ich jest. Tutaj jeszcze można ich spotkać. Wczoraj wieczorem poszedłem na obiad, tam jest tawerna taka od razu na truck stop. W ogóle w tym truck stop jest kino, tak samo jest, tak jak w Iowa 80. Kilka restauracji, później taka jest jedna tawerna jest, w tej tawernie właśnie można sobie piwa napić, dobry obiad zjeść. Tutaj mają open pit grill, czyli grillują się tutaj kurczaki, żeberka się kręcą. Akurat wczoraj spóźniłem się może niewiele, o pół godzinki, bo akurat wyciągnęli z tego grilla kurczaki i żeberka. Ale zjadłem świeże, świeże ugrillowane na drewnie. Rewelacja. Posiedziałem trochę z tymi oldtimers, pogadaliśmy trochę, pośmialiśmy się. Piwkośmy wypili. No i 8 rano. Nie chciało mi się dzisiaj wcześniej rano wyjeżdżać. Ale i też mi się nie śpieszy, bo dopiero w poniedziałek mam delivery. Ale polecam tutaj ten truck stop. Albert Lea, Minnesota, Highway 35. Ci kierowcy nasi, co jeżdżą po Stanach, to znają dobrze te miejsce. Niewiele już takich miejsc zostało. Naprawdę tutaj w Stanach niewiele. Reszta to Flying J, Love's, takie truck stops, in and out, in and out, junk food, jedzenie sobie wziąć i jechać dalej, nie? A tutaj jeszcze te Petro. Petro jest wiele jeszcze w Stanach, co są fajne, ale ten tutaj jest wyjątkowy. Ten tutaj jest wyjątkowy, a jedzenie tutaj jest rewelacja. Rewelacja jedzenie. Zawsze wesoło jest.
Także ja wyjeżdżam, jadę do Winkler, spędzam weekend w Winkler, zobaczę, zadzwonię do mojego kolegi Taco Joe, Country Singer. Jak się uda spotkać mojego kolegę z Ice Roads, będzie w domu, to coś nagramy fajnego. A my jedziemy w trasę. 850 km. Dzisiaj wieczorem będę na miejscu. I tutaj mamy Minneapolis. Minneapolis tutaj jest 35. Tu jest ten Albert Lea. Albert Lea miejscowość. Tutaj jest ten truck stop. A mi zostało jeszcze, co my tu mamy? Minneapolis, St. Cloud, Fargo, North Dakota, Fargo. I ja tutaj jadę zaraz po lewej stronie, a dowożę do Winnipeg w poniedziałek.
The engine hums like a restless prayer. White lines fade, but I'm still there. Coffee cold, hands cracked and dry. Another sunrise I didn't plan to watch die. I slept in steel, I've eaten miles, shook hands with ghosts at truck stop aisles. Every town knows my tired face. I don't belong, but I pass through the place. It's another night on the road, another weight in the load I hold. I trade my time for diesel smoke and stories nobody ever wrote. Yeah, the wheels keep rolling, heart stays cold. Just another night on the road. I will lights at 2 a.m. Old timers talking about way back when. They know my name, don't ask my past. Out here, brother, nothing lasts. I left some love in a rearview glass. Promise calls I never passed. Maps don't show what this life costs.
Just scars, silence, and time I lost. It's another night on the road, another mile I never chose. I've learned to live with less and smoking jokes that only truckers know. Yeah, the radio lies.
Hello, how you doing?
I'm okay. You?
Good.
What have you got here?
Dust catcher. Is that me leaking air? I think it is.
Belts and stuff tend to freeze when it's cold like this.
Yeah. Oh.
You buy anything while you're down?
Just the groceries. Nothing else.
Weapons of any kind?
No, no.
I always found it was after I'd parked inside and it was nice and warm, if I didn't drain my air tank, then when the blow off goes and there's a little bit of water, it freezes.
Oh. And it freezes. So you must have been driving the trucks, eh?
I have done that a few times, yeah.
Yeah, <laughs> nice. <laughs> Have a good one.
Turn left on Highway 29.
I to wszystko z kontroli granicznej, wjazd do Kanady. Jesteśmy w Kanadzie.
Key goes quiet, stars hang low, tomorrow's waiting.
Welcome to Canada.
Continue on Highway 29.
Oh Lord. Good morning, good morning. Winkler, Manitoba. Ja dojechałem do Kanady wczoraj wieczorem, ale nie chciało mi się już tam nic dogrywać wczoraj. Było późno. Przejazd przez granicę, tak jak zwykle, szybko i przyjemnie, bezproblemowo. Nie wiem, 2 minuty tam nawet nie sprawdzałem czasu, ale chyba 2 minutki przejazd, bardzo szybki.
I to tak przeważnie działa i do Kanady, i do Stanów. Ja nigdy, mało kiedy, żebym więcej byłbym na granicy jak <laughs> 5 minut. No chyba że coś z papierami jest nie tak, to trzeba wejść tam do biura, tam do nich i to wyjaśnić. Także, ale to się mało, mało kiedy zdarza. Czasami jest tak, że jak idzie kilka ładunków pod tym samym numerem ładunku, to wtedy musimy iść do... Wtedy się ciężarówkę parkuje i trzeba iść tam do biura, odebrać swoje papiery. Oni tam pieczątkę dają. Jak nie ma kolejki, tak samo 5-10 minut. I to jest cały przejazd Ameryka, Kanada, Kanada, Ameryka. No chyba że ktoś ma w papierach, w komputerze jest zaznaczony na czerwono, no to wtedy jest problem. Ja miałem kilka kontroli takich, wjeżdżając do Kanady i wjeżdżając do Stanów, ale nie za wiele. Oni wyrywkowo zawsze biorą. I tutaj właśnie, gdzie ja to mam? Ja zawsze sobie jeżdżę z takim papierkiem. Bardzo jest ważny, bardzo się przyda w dwie strony. Kanada i Stany. Co można przewieźć, ile czego można przewieźć, jakie mięso, jakie jedzenie. Tutaj piszę, także każde strony mają inne przepisy. Inne przepisy, jest ważne, żeby to mieć z sobą na dwóch stronach. To nieraz mnie uratowało, bo zawsze jak coś sobie kupuję, to sprawdzam z tym, czy mogę to przewieźć, a jak mogę, to ile, a jak nie mogę, no to do śmieci trzeba wyrzucić. Nauczyłem się, że nie warto ryzykować. Nie warto kłamać na granicy. Bo jak raz zaznaczą w systemie, że się skłamało i no to już zostaje chyba do końca życia na tym przejeździe, jest problem. Ja miałem ostatnio kontrolę wjeżdżając do Kanady wyrywkowo. To była już druga albo trzecia w przeciągu, nie wiem, 10 lat. Ale oni sprawdzili w środku w ciężarówce, czy to, co powiedziałem, że mam z jedzeniem, to mam. Bo to bardziej chodzi o surowe mięso, kurczaki, seafood, czyli jedzenie morskie, nie? Jakieś owoce. Ale to do Stanów jest bardziej zaostrzone, żeby z Kanady nie wwozić do Stanów surowego mięsa. Czyli kurczak może być, ale musi być gotowany, nie może być surowy. Czyli jak do Stanów wjeżdżam, to zawsze się mnie pytają, jakie jedzenie mam. No to mówię, że mam kurczaka, ale gotowanego, czy tam grillowanego, jest w porządku, nie? Jakby tak sprawdzili, że jest surowy, No to wrzucają w system na czerwono i za każdym razem jest kontrola. Także ja raczej nigdy nie kombinuję z tym przejazdem. Zawsze staram się, żeby na luzie sobie przejeżdżać i mam nadzieję, że tak to zostanie. Dlatego mam szybkie przejazdy przez granicę. Papierosów nie kupuję. Cygara zawsze sobie kupię w Stanach, to też mówię, że kupiłem sobie tam 3-4 cygara, pokazuję, także nie ma problemu. Jakbym nie powiedział, abym kupił, to też by był problem. No i tyle, także... Aha, no i ta kontrola do Kanady wyrywkowa, ona była kiedy była? Może wrzesień, sierpień chyba, albo wrzesień tamtego roku, także była szybka kontrola. Akurat wiozłem 3 takie kopereczki. Bardziej ich interesowało może nie moja ciężarówka w środku, jak te koparki, bo sprawdzali tam w silniku, po prostu szukali, czy tam czegoś się nie przemyca, czy ktoś coś mi nie włożył do tej koparki. Kierowca powinien sprawdzić. Ja tak sprawdziłem, ale tak <laughs> dokładnie nie sprawdzałem. Także tam, gdzie oni sprawdzali, to ja nie sprawdzałem akurat. Oni dość dobrze sprawdzali. Tak jakby ktoś chciał w Stanach coś włożyć na przemyt, to pewno by tam mógł sobie do tej kopereczki schować. I oni tutaj wiedzieli, gdzie tego szukać, nie? Czy jestem za to odpowiedzialny? Zależy, nie? Zależy w jakim stopniu. Niby kierowca powinien być odpowiedzialny za swój ładunek, ale też nie do końca tak jest, bo nie do końca można wszystko kontrolować. To była moja kontrola taka ostatnia. Już jestem w systemie wrzucony znowuż na zielono, że było, że wszystko w porządku. To, co mówiłem, że mam, to mam. Także teraz znowu szybko sobie przejeżdżam. W Stanach miałem kontrolę w tamtym roku. To samo, ta sama sytuacja. I też na zielono jestem w komputerze. Także pełny luz do przejazdu na granicy. Wiadomo, że każdy ma inne doświadczenie, każdy ma inny experience przejazdu przez granicę. Ja mam zawsze jakoś tak lekki, łatwy i oby tak zostało. To ja tyle. Ja dzwoniłem do mojego kolegę, tak jak mówiłem, do Taco Joe, on tutaj mieszka w Winkler, ale mówił, że jest z dziećmi na wyjeździe, wraca dopiero po weekendzie, także nie będzie spotkania. Szkoda, bo to fajny jest country player. Może mi się uda jego w internecie znaleźć, to dołączę jego muzykę. Chociaż nie wiem, czy mogę, bo mogę copyrights dostać, tak muszę to sprawdzić. Next time to ja będę, to jesteśmy umówieni. Ale ja mam co robić, muszę tutaj do warsztatu wjechać, ciężarówkę przygotować, następny ładunek. Mam dużo roboty, bo ładunek dość taki jest, Wymagający, bo muszę go zapakować dobrze, zabezpieczyć. Potrzebuję różne sobie narzędzia pozabierać tutaj z warsztatu, żeby ten ładunek odebrać. Ładunek idzie do Idaho. Wpierw jeszcze muszę jutro zawieźć, czy jutro, to dzisiaj jest sobota, nie, w poniedziałek. W poniedziałek muszę zawieźć ten ładunek do Winnipeg. No i stamtąd jadę do Brandon i z Brandon do Idaho. Dzisiaj sobota, to cały dzień tutaj na warsztacie sobie porobię z ciężarówką. Mam trochę zaległości. Później myślę, że w niedzielę muszę jechać sobie jakieś tam zakupy zrobić tutaj, także mam tutaj firmowy pickup truck. Także biorę ten pickup truck i pojadę po zakupy. I może przejdziemy się trochę po Winkler, po takiej sobie miejscowości, która jest pod śniegiem zasypana. To jest Manitoba, tu zawsze jest dużo śniegu, ale ma to swój urok i lubię tutaj tą miejscowość, fajna miejscowość jest. Też tutaj ja ostatnio mi znajomy mówił tutaj, co mieszka i tutaj pracuje też, że Winkler to jest taka miejscowość, gdzie bardzo szybko się rozbudowuje i dużo domów budują, dużo tutaj ludzi się przyprowadza, bo jest taniej, tańsze podatki są i tańsze domy są. Tak rzeczywiście, jak tutaj jadę, to widzę mnóstwo, mnóstwo nowych domów budują. Jest przestrzeń, dużo jezior jest, przestrzeń jest dość wielka. No tutaj się mieszka na luzie. Nie dziwię się, że tutaj każdy chce mieszkać. Zimy są trochę mocniejsze jak wszędzie indziej, ale jak komuś to nie przeszkadza, to why not? No i to tyle. Ja idę działać, jest sobota, wjeżdżam do warsztatu, idę działać z ciężarówką. Bye.